Szanowni Państwo i miłe osoby, witajcie w czytaniu na najbliższy tydzień, który zaczyna się w poniedziałek, to jest 8 lipca 2024 roku, a kończy się w niedzielę 14 lipca. Psy były cicho do tej pory, ale teraz oczywiście musiały się odezwać. Jak widzicie, nowy obrus jeszcze się troszkę rozprostowuje. Pamiętajcie jak zwykle o tym, że czytanie jest ogólne. Bierzcie z niego co rezonuje, resztę zostawcie. Mam tutaj talię Jonasa Jaus, która już ma kilka edycji tej talii. Ta jest bodajże druga, ale głowy nie dam. I od tamtej pory, kiedy kupiłam tą talię, to ona zrobiła już chyba też jakąś inną. Generalnie polecam, jak interesujecie się tarotem i ciekawią Was takie nietypowe ujęcia, to wydaje mi się, że to jest fajny trop. A my zobaczmy, co tam na ten tydzień słychać, co widać w energiach, czego się możemy spodziewać na najbliższy tydzień, czyli od 8 do 14 lipca 2024. I teraz będę liczyć, to jest chyba 9 euro, <laughs> czyli 9 pieniędzy, czyli 9 denarów. Talia jest w języku oksytańskim, który jest trochę podobny do katalońskiego. Nie jest to taki typowy język, mało ludzi nim mówi. Mam nadzieję, że nie zaginie. Ona zresztą też tą talię robiła w tym języku właśnie między innymi z taką intencją, żeby dziedzictwo kulturowe tego regionu, świata przetrwało. Właściwie to tak, 9 euro jest w środku. <laughs> Zapomniałam o tym. Ale taką mam tutaj zasadę, że ta pierwsza karta nadaje ton tygodniowi. I mamy słońce. I mamy 6 kielichów. Słodko jak na razie. I mamy 5 buław. Zaraz zamknę tego psa. I mamy 6 buław. Trochę jeszcze do góry damy, żeby wszystkie było widać. One są dość długie i wąskie, te karty. Mamy też 4 miecze.
I mamy koło fortuny. Wow! Fajna, fajna energia. Znowu jakąś mamy dobrą passę ostatnio. I już mówię Wam, co to wszystko oznacza. Mamy w tym czytaniu wszystko. Mamy dwa razy wielkie arkana i to w dodatku takie szczęśliwe. Mamy kielichy, konkretnie 6. Mamy buławy dwa razy, 5 i 6, co też mówi o jakimś wyjściu z opresji, z konfliktu. Mamy 4 miecze i mamy 9 denarów. 9 denarów jest w centrum. Może zacznę od tej karty. Tutaj widzimy zakorzenioną dobrze roślinę, która czerpie już nie tylko z cebuli, którą ma, ale też z rozbudowanego systemu, który sobie zbudowała, co pozwala jej rozwinąć 9 kwiatów. To jest karta, najkrócej rzecz biorąc, samowystarczalności, też dobrej passy w finansach, poczucia dobrze spełnionego obowiązku, dobrze wykonanej pracy i też adekwatnej do tej pracy nagrody i możliwości cieszenia się nią. Więc możemy być w tym tygodniu bardzo z siebie zadowoleni i właśnie korzystać z tego, co udało się wypracować. Nie odkładać na później, mieć już taką pewność finansową i niezależność, że możemy sobie skorzystać z tego, co zostało wypracowane, a nie tylko ciągle odkładać na jakąś finansową poduszkę. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajna energia w centrum. Do tego słońce jako druga karta. Słońce jest kartą szczęścia, sukcesu, aktywności, władczości, jasności. Tutaj nie mamy wątpliwości, co należy robić. To, co wydawało się skomplikowane i złożone, nagle jawi się jako zupełnie oczywiste. Tu jest głębokie zrozumienie problemów, procesów, konieczności i duża akceptacja w związku z tym. Tutaj wszystko rośnie i żyje. To jest karta dawcy życia. Bez słońca nie byłoby życia na ziemi. Bez słońca nie byłoby ciepła, światła. To jest to centrum naszego małego wszechświata, tego układu słonecznego, wokół którego wszystko się kręci. Słońce to wszystko daje nam zupełnie bezinteresownie i za darmo. I niczego nie oczekuje w zamian. To też może nam się udzielić. Możemy mieć bardzo dużo takiej jowialnej, hojnej promienistej energii i opromieniać innych, ale też zmieniać swoją rzeczywistość. Ja myślę, że tutaj można mówić o zmianie na lepsze w tym tygodniu w ogóle, jak patrzę na wszystkie te karty, bo mamy dziesiątkę, Wielki Arkan również. To są jakby dwie najmocniejsze karty, które są tak trochę po przekątnej. Jakby wieńczą początek i koniec. Więc nie chcę używać tutaj sformułowania znanego z polityki, <laughs> natomiast wygląda na to, że jakieś koło losu obraca się na lepsze, że szczęście nam sprzyja, że warto teraz działać, dlatego że te wszystkie trybiki koła fortuny, czyli całej masy istot i nieistot, które wpływają na to, jak wygląda świat i na to, jak on się kręci, akurat zakręcą się tak, że będzie to dla nas korzystne. Akurat tak wyjdzie, że wyjdzie na nasze. Możemy liczyć na szczęśliwe okoliczności, na jakieś właśnie szczęśliwe spotkania, na trafne skojarzenia, dobre olśnienia, właściwy kierunek obrany. Tak, eksplorację, która idzie też właśnie we właściwym kierunku. Także naprawdę fajne, fajne karty. Dziesiątka też mówi oczywiście o końcu cyklu, więc coś tutaj dojrzało prawdopodobnie w nas. I to dojrzało do szczęśliwego zakończenia, mam wrażenie, nie? Że to jakaś praca, którą wykonywaliśmy przez ostatnie, nie wiem, tygodnie, miesiące, ona teraz przynosi owoc i pozwala skorzystać z nadarzającej się okazji, czy też ją zauważyć, czy też ją wyłapać, czy też ją po trosze stworzyć też, nie? Bo okazjom też można pomagać. Więc to jest taka oś tego czytania. A do tego mamy bardzo dużo harmonii i spokoju, bo mamy dwie szóstki w czytaniu. Szóstki zawsze mówią właśnie o pięknie, o tym, że energia płynie w niezaburzony sposób. Tutaj mamy te szóstki w wodzie i w ogniu. Szóstka kielichów w niektórych interpretacjach jest rozumiana jako nostalgia, jako tęsknota za przeszłością, czy też w ogóle powrót do czasów szczęśliwych.
Jest w związku z tym właśnie kojarzona z dzieciństwem. Natomiast ja najczęściej jednak ją widzę jako umiejętność cieszenia się prostymi, drobnymi rzeczami teraz, tak? Czyli niejako powrót do takiej umiejętności bardzo prostego czucia świata, niekoniecznie łączący się ze zdziecinnieniem, tak? Jest możliwe zauważanie cudów świata i takie życie, może nie w ciągłym zachwycie, ale w harmonii ze światem, doceniając jego piękno, bez powrotu do innych mechanizmów dzieciństwa, tak? Może to nie będzie już takie intensywne, takie pierwsze, bo z jakiegoś powodu jesteśmy bardziej dojrzali każdego dnia, tak? Każdego dnia zdobywamy jakąś wiedzę, nowe umiejętności. Natomiast nie musimy wszystkiego nadmiernie komplikować, nie musimy szukać tylko i wyłącznie wyrafinowanych przyjemności. Dostępne są również te proste. Tutaj widzimy taką bardzo ładną scenę, jak dziewczyna siedzi nad brzegiem jakiejś wody, zachodzi słońce i ona trzyma kwiaty. Te kwiaty się jej z rąk jakoś tak wysypują. Może jest smutna trochę, a może jest zmęczona, a może jest pogrążona w myślach. Czuję spokój promieniujący z tej chwili. I ten spokój jest też bardzo mocno obecny tutaj w czwórce mieczy, która dla mnie jest kartą świętego spokoju. To jest osiągnięcie punktu stabilności i równowagi w środowisku, które może nie jest proste, może nie jest właśnie bardzo, bardzo spokojne, ale my sobie potrafimy znaleźć w naszym umyśle taką enklawę, gdzie możemy odpocząć, gdzie możemy się zregenerować. To jest trochę karta zawieszenia pośród żywiołów, tak? Że one mogą szaleć wokół mnie, ale mnie nie dotykają. To jest regeneracja, to jest dochodzenie do siebie, to jest zdrowienie, to jest sen, to jest odpoczynek. Więc dużo tu jest takiej zrelaksowanej, naprawdę odprężonej energii w tym czytaniu. W dodatku ona nie jest bierna. To jest fajne tutaj, że to czytanie nie mówi o, nie wiem, poddaniu się jakiejś magii chwili, tak, że to po prostu samo przychodzi. Tutaj widzę też współudział przynajmniej w tworzeniu tego, bo mamy dość aktywne karty, tak? Mamy to słońce, mamy 5 buław, które wyraźnie mówi o tym, że nie wszystko jest takie super proste i nam od razu pod nos podstawione, że jest tutaj też jakiś opór, że może być jakaś wewnętrzna sprzeczność w nas, z którą się mierzymy. Nie wiem, czy ją pokonujemy, ale raczej ją zwyciężamy, bo pojawia się też szóstka buław, nie tylko piątka, tak? Piątka mówi właśnie o tarciu, o tym, że jest wiele głosów, o tym, że jest wiele różnych interesów, wiele stron ciągnących każda w swoją stronę, tak? No, te wektory siły tutaj się rozpraszają, ale je się udaje skupić. Szóstka to jest uporządkowanie tego chaosu piątki. To jest jednak obranie jednego kierunku zamiast pięciu różnych. Więc coś nam się tutaj wyjaśnia, kierunkuje. Nasza energia zostaje skanalizowana, zharmonizowana, skanalizowana. Tak jakbyśmy po krótkim okresie szamotaniny już wiedziały, już wiedzieli, co robić. Wiem, co chcę robić i to robię w dodatku. I mocno stoję na nogach z tymi 9 denarami. I mam poczucie, że to jest przemyślane z 4 mieczami i że daje mi to poczucie spokoju i że to jest miejsce, w którym mogę spokojnie przyjmować tą zmianę, która się dzieje. Może ona nawet jest przewidziana, może to jest coś, na co czekaliśmy, może przychodzi odpowiedni moment, żeby zaimplementować to, co nam się wcześniej tylko marzyło, to, o co musieliśmy trochę powalczyć być może, tak? 6 buław jest kartą zwycięstwa, więc jest tutaj też może dla niektórych z nas jakiś element współzawodnictwa, potrzeby wykazania się, tak? Bo piątka buław też pokazuje, że trzeba się posiłować z innymi, że trzeba pokazać swoją siłę woli, siłę przeżycia, że no ja lubię piątkę buław, bo ona bardzo pomaga ujawnić się woli życia w nas. Właśnie w obliczu przeciwności nie odwracamy się, nie zamykamy się w jakimś swoim ciasnym schronieniu, tylko właśnie mówimy nie, ja tu też jestem ważna, ważny. Moja sprawa jest istotna dla mnie. Chcę was przekonać do mojej sprawy, tak? Może też to dotyczyć właśnie innych ludzi. Także my się tutaj absolutnie angażujemy, cokolwiek mamy do zrobienia.
I wydaje mi się, że stosunkowo małym wysiłkiem udaje się ten opór, ten chaos uzdrowić, ten opór przełamać. I jesteśmy gotowi do zmiany, gotowe do zmiany. Więc naprawdę bardzo ładna, harmonijna energia, bardzo obiecująca. Dużo można zdziałać w tym tygodniu. I tak jak mówię, stosunkowo małym kosztem. Tutaj nie trzeba się naprawdę nie wiadomo jak zmęczyć, biegać z wywalonym językiem. To jest raczej udowodnienie swojej gotowości na możliwość zmiany, na nadchodzącą okazję i tej okazji złapanie. Z pełnym spokojem, z pełnym przekonaniem, że to jest dla mnie. To na to czekałam, na to czekałem, to jest dla mnie właściwe. Mogę być siebie zadowolona, zadowolony, bo współtworzyłam tą okazję, przygotowałam się na nią, tak? I teraz, kiedy ona nadchodzi, mogę ją wykorzystać. Chyba to wystarczy, wydaje mi się. Nie chcę więcej dociągać kart, bo to czytanie jest na tyle dobre i optymistyczne, że myślę, że wszystkim nam ten tydzień się przysłuży. Oczywiście pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne. <laughs> Tutaj akurat jest dużo do wzięcia, tak? Mam nadzieję, że będzie Wam ładnie rezonowało. Jeśli potrzebujecie czegoś ode mnie, czytania albo czegokolwiek innego, to oczywiście piszcie do mnie. Ja jestem pod adresem helixatar@gmail.com i śmiało, śmiało zagadujcie. W tym tygodniu myślę, że zacznę pewną serię. Nie powiem jaką, bo się będziecie śmiać. <laughs> Ale tak, taki jest plan. Także zapraszam do zaglądania na kanał, bo będą się pojawiać nowe rzeczy. Też mam w planach uruchomić shorty na pewien konkretny temat. Zobaczymy, jak one będą chodziły. Słuchajcie, wspaniałego tygodnia życzę Wam z całego serca i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Tymczasem.